Witam serdecznie w mojej kuchni. Oto śliczna czerwona papryka. Pani Żaneto, dzisiaj pokażemy Pani sposób, w który prosto, piknie i sprawnie obrobić ten produkt, żeby my mogli bezpośrednio nie jeść miąższu, a ino to, co jest z zewnątrz. Czyli to, co potrzebujemy, czerwone. Uwaga, papryka sztuk jeden. I teraz będę robić tak. Kroimy ją tak. Pach. Widzicie? Musi takie coś być. To odlatuje, tego nie wyciepujemy. Potem robimy drugą szlichta. Ciach. Papryka musi być taka, widzicie? I potem robimy sobie tak, że ta papryka kroimy tu, widzicie? A potem ino hop, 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 hop. Obracamy. Tutaj tak. Hop. O. O. Proszę bardzo. Czyściutki kawałeczek. Nic nie ma. Ta reszta obrobiamy, ciachamy, a to pieroństwo z gniazdem nasiennym wyciepujemy do hasioka. Dziękuję serdecznie.